Dobra, ale rycerza Godrika biłem z pięści.
No, hajras. Odepchnął go kurwa animacją. Ja pierdolę. Dobre, dobre.
Ło.
F.
Nie widziałeś tego patrola.
F.
Patrole masz?
No dobra, to jak to robimy?
Najpierw tych po stronach.
Dobre pytanie. U.
Umrę, umrę, umrę.
Można też się zbejtować. Bang.
Co jest?
<laughs> Ale team wipe. Nie siadam.
Okej.
Nie, lepiej usiąść przy ognisku, żeby mieć pełne dusze z tego spota. Kim się tam bije?
Nie wiesz, nie wiem, z czym on się bije.
Biegnij. Tak też można.
O, zabiłeś mnie! Wracaj na dół.
No kurwa!
Dawaj go. Pokaż, pokaż tą swoją siłę. No, powiedz. Mogło być dużo lepiej. Miecz wyciąga.
Niech sobie wyciąga, gówno zrobi.
O! <laughs> Gówno zrobi, mówisz?
<laughs> Gówno zrobi.
Ała. What the fuck, co ja tu widzę? O kurwa, ej, mój brat wyszedł, osiągnął boskość jakąś.
Biegnę z odsieczą. <laughs> Ale bullshit. Au.
O, no to <laughs> kurwa niezła odsiecz.
Zajebista odsiecz.
No, skacz, kurwa. Frajer. Skak. Skacz. No balls. I mi się broni.
A, taka ciekawostka, mogę tu przyzwać wilki.
Po chuj.
Spoko.
Nie wiem, ale mogę.
Po to, żeby zginąć w trakcie przyzywania. Ej, straciliśmy jedynego, co zadawał damage.
E, dobra, bo ja muszę usiąść przy jakimś ognisku.
No to zabijemy tego. Pumpkina.
Znaczy, pocz- poczekaj, moment. Jeszcze chwila.
<laughs>
Już, moment.
Co się tam bije?
Skacz, bez jaj.
Bye, have a great time.
O kurwa. Hej raz.
Mm.
Nie masz psychy, żeby tu zaskoczyć.
Nie, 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 nie. Na klawiaturze jest łatwiej.
<laughs>
Ja słyszałem, jak Łysy...
To jest...
Ja, ja słyszałem, jak Łysy sobie nie radził na Florydzie.
Ale go zrobiłem! Jakie to było dobre! O kurwa.
Ale chujem jesteś.
Ale to było dobre, nie?
No, <laughs> mi tak nie zrobisz.
Five hours later.
Mam pomysł.
A ja nie mam meduzy. Nie zapowiadać tą ofiarą nawet.
Tak! Zdech. Dobra, udało się.
Co mu stało?
On na ciebie pluje.
Wow, ej, ej, kurwa, puść, puść! Zostaw!
Aha, nie zrobił ci tego graba śmiesznego.
Osikałem go krwią, na szczęście miałem okres akurat. Ja pierdolę.
Na szczęście co miałeś?
<laughs>
Ognisko już. <laughs> Na szczęście miałem okres. Czyli, chce, czyli chcesz swo swoje moce wytłumaczyć w ten sposób, dobra.
Fuck! <laughs>
<laughs> Szymon, chodź tu.
Nie, to jest gorsze niż T-Bag.
Co jest?
A tutaj nie mogę przeskoczyć koniem.
O kurwa, no. Bawcie się.
What the fuck was that damage, my guy?
O kurwa!
To jest niesprawiedliwe. To jest jeszcze bardziej niesprawiedliwe. Co jest, kurwa?
O kurwa! Point down jest dobrze, kurwa.
Nie mogę windy zesłać w dół.
Jak to nie?
No nie mogę.
Um, bo ty jesteś u góry.
E, ale u mnie nie ma.
A nie, czekaj, winda, winda jest na dole. Ty, ty, ty wisisz w powietrzu.
U mnie windy nie ma, Dawid.
Dosłownie ty wisiałeś w powietrzu.
U mnie była winda.
Pewnie jakbym wszedł, to bym spadł u ciebie przez podłogę. To by było zabawne.
Co ćpałeś?
Ty, ale on ćpał tak mocno, że faktycznie latał.
<laughs>
Oh shit, not good.
Zjadł mnie. Zabił. Nie zabił! Kurwa, pixel H P! Ja pierdolę. Taki sam.
Tylko że jeszcze zbufowany. O kurwa!
U! Przeżyłem.
Nie żyję.
O kurwa, ale się zesrałem.
<laughs>
To było dobre.
Kurwa, ale przeciwnicy tutaj są liczni.
Tak.
A wiesz, że te N P C, które tam zrespisz, to są yy, buildy różnych graczy? <laughs> Koza go jeba.
Łaź tam.
Dobre to było.
Co?
Co? Widział to ktoś? Dało się.
G G.
O boy.
Dlaczego ty chciałeś zabić?
Haha, teraz idziemy do kościoła smoczego, który jest gdzieś obok.
Tutaj.
Teraz tak, to było tu. Teraz się...
A, a ja już wszystko wiem.
<laughs>
No nie. I ja ci w tym pomogłem?
Ja ci...
Dziwisz mi to, to wcześniej.
<laughs> O tak.
I ja mu w tym pomogłem.
Tak.
Ja pierdolę.
<laughs>